Wreszcie jestem na lotnisku, tylko czego Sweet chce ode mnie?
After five years on the East Coast, it was time to go home.
Żebym wrócił do domu? Siema Sweet, czego?
What's up? Carl is Sweet. What's up, Sweet?
Szajza psiego, wojna się skończyła, więc możesz wrócić biletem, którego ci przysłałem.
What you want?
Ke, to to nie był bilon do Biedronki? Nic dziwnego, czemu mnie teraz gonią. He, zawsze chciałem tak zrobić. To ten od fałszywego bilonu. E, koleś, wypier papier z taryfy, bo ją podpalimy.
Passenger, show us your hand.
Stój.
Stop. Get down on your knees.
A teraz na zginacze oddolnych przeszczepów, czyli na kolana. A teraz pyskiem na beton.
Now down on your stomach.
Kiedy Wacek mi ze strachu zdrętwiał.
Hey.
Stul się młody, bo ci go odstrzelę. Spieprzaj fetyszu ty zboczeńcu jeden. O, kasa kaman na piwko.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
Nie wydają wam, bo to pięć dziesiątki,
That's money.
This is drug money.
to są dychy, a ty stul się,
My money, man.
Hey, don't worry about it.
chciałeś nas okłamać.
I'll fill it out later.
Zamknij mówił, więc się na stół. Wiesz co to?
Welcome home, Carl.
To kasa z fałszywego bilonu do Biedronki.
Glad to be back.
Powinieneś dostać podwójne dożywocie za taką zbrodnię
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny.
przeciwko ludzkości.
I was just wondering what took y'all so long.
W nowym Wolfensteinie mam kolega z Assassina, który by cię zjechał w trybie
Get the top.
Ease up, man.
niewidzialności.
Damn.
Wyluzuj ziomek, nie chciałem.
Watch your head.
Uważaj.
Oh, my bad.
Co jest? Czyżby ci Assassin zjechał w trybie niewidzialności?
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican.
Co za głupol, e sorry.
Oh, hey, sorry.
Ej ziomy, tam jest moja torba, a biuro podróży mi jej nie odzyska, a do biura taryf nie pójdę, bo się ich boję.
My bag. Hey, man, my bag.